Budulcem nieskończonego wszechświata jest pulsująca w rytm najróżniejszych częstotliwości energia. Od najodleglejszych gwiazd po komórki naszego ciała częstotliwość jest językiem kosmosu. Podobnie jak wszystkie cuda natury, nasze ciało jest symfonią częstotliwości, a każda z nich odgrywa kluczową rolę dla naszego dobrego samopoczucia. Przedstawiamy Healy, rewolucyjne mobilne urządzenie, które rozumie język energii Twojego ciała. Dzięki Healy doświadczysz spersonalizowanego zarządzania swoim zdrowiem. Healy to nie tylko urządzenie, to brama pozwalająca skalibrować częstotliwości Twojego organizmu dla osiągnięcia optymalnego zdrowia. Healy wykorzystuje Twoją unikalną sygnaturę energetyczną i z pomocą technologii pola informacyjnego odczytuje i dostosowuje częstotliwości. Niezależnie od tego, czy chodzi o zniwelowanie bólu, stresu, czy też o poprawę ogólnego samopoczucia, Healy jest Twoim osobistym towarzyszem w drodze ku zdrowiu. To coś więcej niż tylko mobilne urządzenie. Healy to nowy styl życia, życia w harmonii z naturalnym rytmem Twojego ciała i energią wszechświata. Dołącz do społeczności Healy, wykorzystaj moc częstotliwości i przywołaj potencjał pełni zdrowia i dobrego samopoczucia.